Spójrz, jak innowacyjne funkcje najnowszego Forda Focus ułatwiają codzienną jazdę.
Audio Jungle.
Blind Spot – system monitorowania martwego pola w lusterkach. System sygnalizuje pojawienie się innego pojazdu w martwym polu widzenia kierowcy po jednej lub drugiej stronie pojazdu. Lane Departure – system wspomagający utrzymanie pojazdu na właściwym pasie ruchu. System ma za zadanie ostrzegać kierowcę za pomocą wibracji kierownicy w przypadku, gdy kamera rejestruje niezamierzone przez kierowcę zbaczanie pojazdu z wybranego pasu ruchu. Pozwala to na szybką reakcję i korektę kierunku jazdy. Auto High Beam Control. Automatyczne wyłączanie świateł drogowych, jeśli nadjeżdża pojazd z naprzeciwka. Start-Stop. System włączający silnik podczas zatrzymania pojazdu, jak również wyłączający go. Pozwala zaoszczędzić do dziesięciu procent paliwa w ruchu miejskim. Driver Alert System. Monitoring koncentracji kierowcy. Funkcja wykorzystuje kamerę do oceny, czy zachowanie samochodu nie świadczy o wzroście zmęczenia lub wręcz o zaśnięciu kierowcy. Park Assist. System wspomagający parkowanie. Ta zaawansowana funkcja w sposób automatyczny naprowadza samochód na miejsce parkowania wzdłuż krawężnika. Naprowadzenie podczas parkowania jest na tyle precyzyjne, że do zaparkowania nowego Forda Focus wystarczy luka zaledwie większa o dwadzieścia procent niż całkowita długość samochodu. Torque Vectoring – układ poprawiający stabilność w zakrętach. System automatycznego otwierania drzwi? Mm-mm.
Audio Jungle.
Ford wprowadza tylko te systemy, którymi jazda samochodem staje się prawdziwą pasją.
Audio Jungle.